Witam serdecznie przy naszej aukcji 50. Aukcja jubileuszowa odbędzie się 13 września w hotelu Raffles Europejski oraz na naszej stronie do licytacji aukcjamonet.pl. Serdecznie zapraszam, ponieważ tam jest dostępny pełny katalog, między innymi taki rarytas, który trzymam w ręku. Jest to moneta ekstremalnie rzadka, można powiedzieć, że znana z pojedynczych kolekcjach. Moneta próbna, wybita za czasów króla Stanisława Augusta Poniatowskiego w brązie w 1771 roku i jest to unikatowy stan zachowania. Talar bardzo ciekawy, ponieważ zwróćcie uwagę, nie ma tu widoku, znaczy nie ma tutaj tarczy herbowej, jest oczywiście wizerunek króla na awersie, natomiast z drugiej strony jest waga do ważenia monet. Był taki akcent właśnie jako próbny, pokazowy, jak wyglądają różne materiały związane z produkcją monet. Na dole data 1771 rok. W 1771 roku wpłynął do komisji menniczej memoriał proponujący wybijanie właśnie monety polskiej, ale z czystego srebra. Powodem tej inicjatywy było masowe fałszowanie monety polskiej w mennicach sąsiednich Prus. I oczywiście stolnik Wielkiego Koronnego Augusta Moszyńskiego proponowało rezygnację z miedzi jako dodatku do stopu monetarnego. Miało to wyeliminować w myśl zamysłu autorów możliwość podrabiania monety polskiej. Król Poniatowski postanowił sprawdzić, jak te wybite monety miałyby wyglądać i zachować się w obiegu. Nakazał więc przygotować parę stempli różnych monet i oczywiście zlecono to nikomu innemu jak Filipowi Holzhauserowi, medalierowi królewskiemu. Wykonał on komplet monet, tutaj całej serii tych monet od srebrnego grosza do talara. Monety wybito jako próby. Nieznany jest nakład tych oryginalnych prób. Wiadomo, że król rozesłał je później znanym ówczesnym numizmatykom. Komplet tych monet otrzymał również Samuel Madaj z Królewca, który opisał je w przygotowanym do druku dziele o talarach, wydanym w 1774 roku, czyli 3 lata po wybiciu tej monety. Podobną serię monet otrzymał też numizmatyk i historyk gdański Karol Lenglich, który również uwzględnił je w swoich rozprawach o monetach i kolekcjonerach. Jeden z kompletów trafił wraz ze zbiorem Stanisława Augusta do gimnazjum w Krzemieńcu. Talar ten został wybity w XIX wieku. Jest to najładniejszy egzemplarz dostępny na rynku. Czekoladowa patyna, połysk menniczy. Zdecydowanie polecamy najbardziej wymagającym kolekcjonerom. Będzie to ozdoba każdej kolekcji. Jeżeli chcecie coś wyjątkowego, co jest niespotykane na rynku, to jest to taka właśnie moneta. Przypominam, że na tej aukcji oferujemy kolekcję, zestaw zebrany naprawdę kawał czasu temu przez jednego kolekcjonera. Dzisiaj to jest to, można powiedzieć, bardzo, bardzo trudna misja. Jeżeli ktoś chciałby tego ponownie dokonać, to zajęło kilka dekad, aby ktoś zebrał właśnie taki zestaw monet próbnych.
Stanisława Augusta Poniatowskiego. Więc ja serdecznie zapraszam do działu Stanisław August Poniatowski, ponieważ tam możecie znaleźć monety złote, medale srebrne w miedzi i właśnie w brązie ten unikatowy talar z 1771 roku. Więc zapraszam na aukcjamonet.pl i do zobaczenia 13 września.